Zanim zaczniemy odcinek, mała autopromocja. Mój drukowany przewodnik po Lazurowym Wybrzeżu jest już dostępny. Szczegóły na stronie lazurowe wybrzeże kropka p l. Można ten adres wpisać z polskim znakiem. Koniec autopromocji.
Podcast Życie we Francji. Prowadzący Tomasz Bobrowski.
Bonjour, dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Tomasz Bobrowski, a to jest już osiemdziesiąty ósmy odcinek mojego podcastu Życie we Francji. Tym razem zapraszam do wysłuchania podsumowania roku. Nie takiego standardowego podsumowania, bez obaw nie będę opowiadał o tym, gdzie podróżowałem, co jadłem i, i tak dalej, tylko tym razem z moim gościem, z Dominiką. Dzień dobry, Dominiko.
Cześć Tomku, dzień dobry.
Dominika Nogier, dobrze znana stałym słuchaczom podcastu. Będziemy rozmawiać o, o takich kilku różnych, czasami ważnych, czasami ciekawych, czasami ważnych dla nas, a czasami dla ogółu rzeczach, które wydarzyły się we Francji i w Monako w tym roku.
Witam Państwa. Tak, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, tak.
Czwartym, bo to jest podsumowanie właśnie tego roku.
Przygotowaliśmy sobie taką listę, myślę, że pewnie coś do niej dodamy, jak będziemy sobie tak spokojnie <laughs> rozmawiali.
Jak zawsze.
Ale Tomku, no zacznij od tego, co się wydarzyło niedawno w pobliskim państwie, czyli w Monako. I co się tam wydarzyło?
Mhm. Ja tylko zanim zaczniemy, jeszcze dodam jedną ciekawostkę.
Mm.
Ten odcinek to tak naprawdę jest połowa odcinka.
A, tak, to będzie połowa odcinka.
Tak, nie? To ten, ten, który właśnie teraz słuchacie, moi drodzy, u mnie w podcaście Życie we Francji, to jest połowa odcinka i tutaj dowiecie się o dwóch rzeczach, y, które nas zainteresowały. Jedną zdradzę ja, drugą Dominika, a potem jeszcze jedną dodatkową ja. Ta ostatnia zawsze będzie taką prywatną rzeczą, to będzie moja prywatna rzecz.
Mhm.
A dwie kolejne rzeczy i prywatną rzecz Dominiki usłyszycie w podcaście Dominiki Kierunek Prowansja.
Tak, tak, tak to wymyśliłeś i myślę, że to jest dość ciekawe. <laughs>
Podcast Życie we Francji.
No to co, zaczynaj od tego Monako, bo ja, ja wiem, że to zyskało dużą popularność na Facebooku i na Instagramie, twój film z tego wydarzenia. Mnie tam jeszcze nie było, ale opowiedz.
No właśnie. No właśnie, ty jeszcze nie widziałeś. Faktycznie jestem zaskoczony, ten film poszedł dość wiralowo, jestem zadowolony. Odwiedziłem dzielnicę Mareterra, Mareterra w Monako.
Mm.
Nowa dzielnica, moi drodzy, otwarta na wodzie. Już słyszałem taką nazwę Wenecja, Monako. Nie, nie, to zupełnie nie, to zupełnie, to jest chybiona nazwa.
Nie, to nie jest Wenecja. Nie.
Natomiast rzeczywiście, co ciekawe, otworzyli w grudniu z całkiem sporą pompą, oczywiście przy udziale księcia, księżnej i dzieci, dzielnicę na wodzie Mareterra, nową dzielnicę luksusową. Księstwo Monako zwiększyło swoją powierzchnię o około sześć hektarów.
na których posadzono osiemset drzew. Te drzewa podobno przyjechały z Toskanii.
Tak. Te drzewa, powiem ci, wtrącę się tutaj. Pamiętam taką sytuację, że, że właśnie byłam jednego tygodnia w Monako, po czym za tydzień przyjeżdżam, a tutaj przede mną las.
<laughs> Przyjechał.
Naprawdę las. Przyjechał, przyjechał las i to wysokie drzewa, bo to kilkumetrowe, trzy-czterometrowe, prawda? Te, te pinie, tak, to już są spore.
Tak, to już są spore drzewa. Mhm.
Więc rzeczywiście ten las robi dość duże wrażenie. Ja z odległości go widziałam, bo widziałam go z Monte Carlo, ale ty byłeś tam i się i spacerowałeś.
No właśnie, i teraz tak, ważna uwaga, jeżeli ktoś oglądał filmik, który zrobiłem rolkę na Instagramie, na fejsie, to, to często były takie komentarze, wiesz, Dominiko, że straszny beton. Faktycznie na filmie tego lasu nie widać i ten las, trzeba dodać, że te, te drzewa nie są posadzone na całej dzielnicy.
Mhm.
Jest tam na przykład długa nadmorska promenada, ona jest betonowa, są okolice basenu, to jest betonowe. Jasne, że tam jest dużo betonu, to jest dzielnica na wodzie, ale jest usypany pagórek spory, spory pagórek.
Tak, taka, takie wzgórze, prawda?
I tak, i to jest ten las właśnie.
Takie wzgórze. Tak, i to jest ten las.
Tak, a co poza tym? Co poza tym? No mamy przede wszystkim sto dziesięć luksusowych apartamentów. To się nazywa budynek Renzo bodajże, czy Renzo Piano to jest ten słynny architekt, którego pracownia architektoniczna zaprojektowała ten główny budynek.
Mm. Mm. Okej.
Mamy dziesięć ekskluzywnych willi z basenami. To jeszcze jest zbudowane, kiedy rozmawiamy, czyli końcówka grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Już kończą, ale jeszcze to nie jest dane do użytku.
A posiadanie willi w Monako to jest coś, to jest coś wyjątkowego, bo przypomnij, przypomnijmy, że Monako ma, miało do tej pory dwa kilometry kwadratowe powierzchni.
No właśnie, nie masz, wyobrażasz sobie? Willa w Monako. Tak jest, teraz ma trochę więcej.
Teraz ma trochę więcej.
Ale nadal posiadać willę w Monako, gdzie tam milionerzy, miliarderzy mieszkają raczej w blokach,
Tak, <laughs> i, tak. To jest, tak, to jest coś nie z basenem i z pięknym widokiem na morze, bo to jest pierwsza linia brzegowa.
a tu willa z basenem. Tak, tak.
Ci, co kiedyś mieli apartamenty w pierwszej linii brzegowej, już teraz nie mają, <laughs> bo pobudowała im się dzielnica.
Tak, natomiast warto dodać, że on, ta dzielnica powstała w zasadzie zaraz obok ogrodu japońskiego, z którym jest całkiem fajnie z, połączona, powiedzmy, a także parkingami, które są pod ziemią.
Mhm.
Więc mimo wszystko chyba aż tak, tak nie zasłaniała, strasznie nie zasłania widoku, powiedzmy. Te...
No, myślę, że tam komuś na pewno zasłania, ale no, ale naprawdę robi wrażenie, robiła wrażenie, jak, jak, jak była budowana, więc teraz to już musi być w ogóle coś niesamowitego.
Na pewno ktoś się znajdzie, komu zasłoni. No właśnie, bo trzeba dodać, że my na żywo obserwowaliśmy tą budowę. Otóż, moi drodzy, oni nie, oni zaczy, zaczy, cały projekt zaczął się w dwa tysiące trzynastym roku.
Tak, będąc w Monako, to, to często widzieliśmy to.
Wtedy zaczęli w ogóle, jakby ogłosili go.
Tak.
Ja, ja się wprowadziłem w dwa tysiące czternastym roku i kilka lat później już ruszyły prace.
Mhm.
Oddali całość do użytku, no to co jest publiczne, osiem miesięcy przed terminem czytałem. No są pieniądze, budujemy szybko. Mieli oddać podobno właśnie osiem miesięcy później.
Tak, była planowana wiosna dwa tysiące dwudziestego piątego, tak, pamiętam.
Na wiosnę dwa tysiące dwudziestego piątego, nie? Oddali w grudniu. No i co tam jeszcze mamy? Mamy jeszcze basen z wodą morską. Już go widziałem, jest napełniony częściowo, ma takie fajne przeszklenia, że będzie można sobie pływać i, i, i też widzieć jakby to morze po prostu za szybą, pływając w basenie.
Hmm. Jestem ciekawa, czy ludzie z zewnątrz będą mogli,
Ja jestem przekonany, że tak, bo te wille
bo przecież ta basen, który mamy w porcie w Monako, też jest dostępny dla...
też jest dostępny. Nawet niedrogi. Tak, tak.
Tak.
Więc myślę, że będzie to dostępne.
Mhm.
I a propos tego, tego betonu jeszcze warto powiedzieć, bo ja sobie wypisałem, że tak, osiemset drzew właśnie, więc to jest całkiem sporo mimo wszystko jak na takim terenie.
Tak.
Ale również ciekawostka, osiemdziesiąt procent energii potrzebnej na ogrzewanie i na klimatyzację będzie pochodziła ze źródeł odnawialnych na tą dzielnicę.
Mm.
Poza tym znajdują się tam zbiorniki na deszczówkę. To mnie trochę bawi, bo tego deszczu tu dużo nie ma mimo wszystko.
No zaraz to się troszeczkę wykluczy z tym, co powiem, <laughs> ale...
Ale w-, może tak, może tak. Ale rzeczywiście tą deszczówkę mają zbierać i pięćdziesiąt procent tej deszczówki mają wykorzystywać w tej dzielnicy.
No dobrze, a ile to wszystko kosztuje?
No właśnie, nie? Ile to wszystko kosztuje, to jest najciekawsze.
<laughs>
Otóż
Ile to wszystko kosztowało może?
z tym, z tym kosztem najpierw ile za metr kwadratowy, bo to jest ciekawostka, ale to jest duża rozbieżność. Ja pamiętam jeszcze, że jak budowali, to ja podawałem turystom, jak zwiedzaliśmy, bo takie były informacje, że wszystko sprzedane i że średnia cena metra kwadratowego wynosiła między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt tysięcy euro, gdzie średnia na Monako to jest około pięćdziesiąt tysięcy euro.
Mm, tak.
Natomiast teraz dosłownie po, po otwarciu tej dzielnicy ruszyły ceny na świecie, podano, nawet C N N podawał, że nawet sto dwadzieścia tysięcy euro za metr kwadratowy w tej dzielnicy.
Tak, ja słyszałam nawet o stu pięćdziesięciu tysiącach euro za metr, za metr kwadratowy. No bo trzeba przyznać, że, że myślę, że te mieszkania z widokiem na morze, które są od strony południowej i te wille, no to to jest coś um, unikatowego.
Mhm. Tak, tak, dokładnie. Nawet, nawet te, które mają widok na, na, nie na morze, tylko na stronę lądu, też nie będzie zły, bo tam jest góra, tam jest porcik, bo jeszcze jest port jachtowy tam przecież.
Tylko na północną stronę, tak, też tak, tak. No właśnie.
Cała okolica jest w ogóle bardzo ładna, więc świetnie to zrobili, nawet bardzo ładnie.
Kasyno można pewnie zobaczyć też z wysokich partii tam.
Tak, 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 widać, widać. O, to nawet stojąc przy basenie w zasadzie naprawdę świetnie, świetnie to widać.
Tak.
Świetnie można łatwo dojść w ogóle z kasyna w dosłownie trzy minuty.
Mhm.
No właśnie, jeżeli ktoś ze słuchaczy nie wie, gdzie ta dzielnica powstała, to właśnie blisko kasyna. Ostatnio ktoś mi napisał, że w Monako przecież wszystko jest blisko. Niby tak, ale nie wyobrażam sobie iść pieszo dokładnie z okolic stadionu na przykład do tej dzielnicy.
Ale czasami jest pod górkę.
To jest kawał drogi mimo wszystko, nie?
Tak.
No to ile to wszystko kosztowało w takim razie? O, otóż, moi drodzy, kosztowało to około dwóch miliardów euro.
No właśnie. No dobra, ale to z księcia kieszeni, czy...
No na pewno.
<laughs> No, prywatne fundusze, tak, tak, tak.
<laughs> Prywatne fundusze, prawda?
Taka rodzina znana, Pastor, Casiraghi, znane takie, tak, znane nazwiska w Monako, inwestorzy.
Tak jest. Znane nazwiska w Monako, inwestorzy. No i jeszcze jedna ciekawostka. No chyba największa.
No bardzo duża ciekawostka.
Otóż udział w budowie, w powstaniu tej dzielnicy na wodzie w Monako miała polska stocznia Crist z Gdyni. Co ona takiego zrobiła? Otóż ona zbudowała taki specjalny pływający dok, który pozwalał, i tu są różne wersje.
Mhm.
Ja się trzymam tej wersji z magazynu morskiego, jak dobrze pamiętam, portal morski chyba polski o tym pisał, że ten sztuczny dok, który zresztą został zaprojektowany też, a nie tylko zbudowany w Gdyni, on pomagał osadzać na dnie takie wielkie betonowe kesony, które stanowią fundamenty tej dzielnicy.
Tak.
Czytałem we, we francuskich mediach, że on z kolei pomagał zarządzać tymi wielkimi betonowymi kesonami w, w Toulonie czy też w Marsylii. No są różne wersje.
Tak, tak, tak.
Ja bardziej myślę, że prawdopodobna jest ta, że on rzeczywiście pomagał osadzać na dnie te, te kesony w samym Monako bezpośrednio.
No widzisz, a ja w ogóle słyszałam wersję, że to te kesony były sprowadzane z Polski, ale jednak ten dok chyba się wydaje najbardziej prawdopodobną opcją.
No ja się trzymam wersji polskiej portalu morskiego, tak, jeżeli dobrze cytuję.
Tak, tak, tak. Myślę, że jak się chwalili, to już wiedzieli, czym się chwalą, ale
Prawda? W każdym razie jest rzeczywiście fajny polski wątek w, w, w tej dzielnicy.
tak.
Tam zresztą pamiętam, jak budowali, jak to obserwowaliśmy, tam przez wiele lat przyjeżdżały polskie tiry ciągle na plac budowy. Cały czas coś woziły.
To prawda. Tak, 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 tak.
No to mamy luksusową dzielnicę. Dodam może jeszcze, że można tam spacerować, moi drodzy. Często jestem o to pytany.
No właśnie, no właśnie. Jak, jak, jak jest tam z dostępem?
Nie trzeba oczywiście płacić. To jest po prostu teren otwarty, teren Monako.
To jest po prostu teren otwarty i najlepiej się dostać tam, jeśli ktoś przyjedzie sobie pociągiem do Monako, no to w stronę kasyna albo samochodem od kasyna i pod kasynem, że tak powiem, czyli nad samym morzem mamy tę dzielnicę.
Tak. Parkujemy z... na przykład. Albo samochodem. Jest parking dokładnie po tej dzielnicy.
Na, na nią też fajnie spojrzeć z góry właśnie, z tego tarasu widokowego za kasynem.
Za kasynem.
Tak. Wtedy pięknie to, to widać. Ale ja mam takie odczucie, że wiesz, jak się patrzy tak z daleka trochę na te bloki, no to jak takie ładne, luksusowe osiedle w Warszawie, Poznaniu, Gdańsku.
No oczywiście to jest...
A to kurczę, takie...
Zresztą czy ładne, to kwestia gustu.
No, to prawda.
Mnóstwo pod moim filmem było komentarzy, że beton, że paskudne i tak dalej. Ale spaceruje się tam przyjemnie, muszę powiedzieć. I jest to ciekawe miejsce rzeczywiście nowe w Monako.
Tak. No i Monako kolejny raz pokazało, że potrafi budować.
No właśnie, to tylko szybko jeszcze dodam, że przecież to nie jest jedyna rzecz w tym roku wielka w Monako, bo na początku roku otworzyli rzecz bardzo dla nas przydatną, dla przewodników, którzy jeździmy czasami do Monako samochodem i tam się spotykamy z grupami.
No właśnie. Ale też dla klientów, prawda, którzy sobie jeżdżą do Monako samochodem i nie chcą płacić fortuny za, za parking, a po drugie nie chcą się poruszać samochodem po Monako, bo to też nie jest łatwe, powiedzmy sobie.
Tak jest. No właśnie. Tak jest, tak jest. No, dla, dla nas łatwe, ale y, dla osób z zewnątrz nie jest łatwe zdecydowanie.
No ale dla osób z zewnątrz to nie jest takie...
No więc, moi drodzy, otwarto parking, y, parking des Salines.
Tak. Tak?
Des Salines. Około tysiąc osiemset miejsc parkingowych na piętnastu poziomach wykutych w skale. To sobie trudno wyobrazić, nie?
Mhm.
W skale głęboko wykuli piętnaście pięter.
Tak.
Wsadzili tam miejsce na prawie dwa tysiące samochodów i to jest najtańszy parking w księstwie Monako. Cały dzień parkowania kosztuje tam jedenaście euro.
Mhm. I do tego jeszcze?
I do tego jeszcze w cenie jest darmowy transport publiczny, autobusy specjalne, ekspresowe i zwykłe, które rozwożą po księstwie. Do tego jeszcze fakt, że z tej dzielnicy możemy w bodajże chyba dziesięć minut dojść pieszo na stadion w dzielnicy Fontvieille na wodzie, zjeżdżając windą na dół. Kładkę zbudowali, tunel. No rewelacyjna inwestycja.
Tak. W tym roku nawet mi się zdarzyło właśnie kibiców pewnej drużyny piłkarskiej kierować, bo chcieli brać autobusy i tak dalej. Ja mówię, nie, tamtędy nie. Wystarczy zjechać windą na dół, przejść kawałeczek, już jesteście na, na stadionie.
Tak jest.
Także rzeczywiście to ułatwiło bardzo poruszanie się.
Jak się jedzie, moi drodzy, do Monako, z autostrady zjeżdża do Monako, to nie sposób go pominąć. On jest dokładnie vis-a-vis ogrodu egzotycznego i na wjeździe, po prostu na wjeździe do Monako.
Na wjeździe do Monako. Na wjeździe do Monako. Zamiast wjeżdżać do tunelu, który nas kieruje, w tunelu też jest wjazd, tak.
W tunelu też jest wjazd zresztą, mhm. Ale można na prawo, tam jest kilka wjazdów i są znaki, więc ten parking jest polecany, jest rewelacyjny, jest tani.
Mhm.
I oni go z kolei budowali od dwa tysiące siedemnastego roku i skończyli właśnie teraz w dwudziestym czwartym.
Świetne miejsce, tak.
Mhm.
Bardzo, bardzo dobre miejsce.
Dobra inwestycja. Aczkolwiek jeszcze dodam, że no, ciekawie rysuje się teraz przyszłość jazdy w Monako, nie? Bo oni są trochę zawiedzeni, że mniej więcej połowa tego parkingu ciągle jest pusta, bo tam jest tyle miejsc, że tam nie parkują, jeżdżą. A on powstał głównie po to, żeby zmniejszyć ruch samochodowy w centrum.
Odciążyć, tak, odciążyć ten ruch samochodowy, ale ruch podobno również autokarowy.
Tak.
Nie wiem, jak to się stanie i jak to będzie wyglądało, ale są takie plany, żeby autokary turystyczne nie wjeżdżały już do, do samego centrum Monako, tylko tak.
Mhm. Tak. Są niestety też takie plany, że samochody osobowe z blachami z daleka nie będą mogły jeździć po Monako, tylko będą musiały zatrzymać się na tym parkingu i jeździć autobusami, co oczywiście ma swoje plusy, o których mówiliśmy.
No właśnie. Oczywiście ma swoje plusy, natomiast no, cieszę się, że mamy rejestrację stąd.
zero sześć, tak jest, bo czasami jednak dobrze jest podjechać sobie pod kasyno na przykład.
<laughs> Bo czasami jest tak, jak mamy jakieś spotkanie, czy nawet, nie wiem, idziemy na jakiś koncert, czy do restauracji, no to jednak fajnie jest podjechać sobie na ten parking tuż przy kasynie, czy tuż w porcie w Monako i sobie skorzystać z tego, co to Monako oferuje, więc no zobaczymy.
Mhm.
Ale znając Monako, rzeczywiście mogą wprowadzić takie obostrzenia i mogą to zrobić <laughs> bardzo szybko i bardzo kategorycznie, więc no zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
To się zgadza. Będziemy obserwować, będziemy informować.
Podcast Życie we Francji.
A tymczasem oddaję głos Dominice. Jaki temat był dla ciebie ważny w tym roku?
Słuchajcie, ja muszę poruszyć taki temat, który może jest takim tematem dość trywialnym, ale jakże wpływającym na nasze życie, czyli ja chcę wam trochę opowiedzieć o tej pogodzie, jaką mieliśmy w tym roku, bo ona była no nie taka typowa, prawda, dla Monako dużo deszczówki mogło zebrać.
Czyli Monako jednak dużo deszczówki mogło zebrać potencjalnie.
Oczywiście ja będę mówiła tutaj bardziej o tej pogodzie na południu Francji, no bo to jest miejsce, gdzie, gdzie żyjemy, ale mogę tylko je powiedzieć, że oj lało, lało, lało i, i wiosną, i jesienią naprawdę spadło dużo, dużo, dużo deszczu.
Tak.
Ta wiosna to była jedną z czterech najbardziej deszczowych wiosen od, od początku pomiarów, wyobraź sobie, także naprawdę dużo tego deszczu spadło i ja też to widziałam po, po, po ogrodzie po prostu.
O.
Było dwadzieścia procent mniej słońca niż zwykle, ale temperatury były dość, dość wysokie, więc to, to ciekawe, ale rzeczywiście pamiętam to lato i pamiętam tę jesień, która no jeszcze trwa, ale praktycznie się już kończy, bo za chwilę będziemy atakować, zaczynamy kalendarzową zimę, że rzeczywiście lało sporo, no ten kwiecień, maj to, to były takie miesiące, że, że bardzo lało, a w górach był śnieg do bardzo, bardzo późna.
Mhm.
Nie wiem, Tomku, czy to pamiętasz, ale ja pamiętam taką chwilę, początek czerwca. Nie wiem akurat, czemu ten początek czerwca pamiętam, może miałam wtedy gości, pojechaliśmy sobie do Antibes i w Antibes jest takie miejsce, że jak staniesz na na tych murach obronnych, to wspaniale widać Niceę i wspaniale widać Alpy.
Tak jest.
I ja tam stoję po prostu początek czerwca, a tam zaśnieżone szczyty Alp i tak, <laughs> wiesz, mocno zaśnieżone. I pamiętam też taką historię o odśnieżaniu słynnej przełęczy górskiej, która jest taką najwyższą drogową przełęczą, czyli Col de la Bonette w Europa, w Europie.
Mhm. W Europie najwyższa droga asfaltowa, nie? Tak, tak.
Tak, tak, dwa tysiące siedemset piętnaście, dwa tysiące siedemset piętnaście.
Mhm. piętnaście. Mhm.
Robi to wrażenie, bo w tym roku jechałam nią dwa razy aż i na początku czerwca, trzeciego czerwca było otwarcie tego Col de la Bonette przez tutaj pana Estrosiego, burmistrza Nicei, ten, ten metropolii tu, nicejskiej i przez trzy miesiące, słuchaj, odśnieżali ten, ten Col de la Bonette, podobno wydali na to milion euro, bo po prostu musieli to otworzyć na początku czerwca ze względów również turystycznych, tak, bo to jest bardzo ważna, skraca dużo czas, a do tego w lipcu przebiegał tamtędy Tour de France, tak?
O, wow. No to jest ważna droga przejezdna, która skraca też trochę nam drogę na północ. No tak. <laughs>
<laughs> Więc no, musiało to być zrobione, ale były takie zdjęcia pokazane właśnie i, i wideo z otwarcia, że jakby stosy śniegu tam, wiesz, sięgały po sześć osiem metrów, no to wyobraź sobie, jak, jak dużo było tego, tego śniegu.
To prawda. Ja z kolei bardziej kojarzę tą, tą wiosnę i początek lata z faktem, że chyba po raz pierwszy odkąd to prowadzam, a to już jest trochę lat, w zasadzie na każde zwiedzanie miałem ze sobą parasol.
Ojej, no, no.
<laughs> Gdzie go nigdy nie biorę ze sobą, w tym roku się nie rozstawaliśmy.
Tak. Ja, ja to kojarzę z czymś innym, ponieważ ja mam zajęcia tenisowe z moimi koleżankami, no i w tym roku tych zajęć zdecydowanie <laughs> było o wiele, o wiele mniej i wiosną, ale też jesienią, bo przypomnij sobie, jaki mieliśmy październik deszczowy, prawda?
Już wrzesień nawet był paskudny.
Wrzesień też był taki mega deszczowy, zimny był.
Ja pamiętam, że we wrześniu nastał taki chyba tydzień po zakończeniu wakacji, że nagle jakby ktoś przełącznikiem, po prostu pstryczkiem kliknął i nagle zrobiła się paskudna jesień.
No, tak.
Temperatura spadła, chmury, deszcz i na szczęście się poprawiło w listopadzie.
I na szczęście się poprawiło w listopadzie i to trwa, <laughs> bo mamy listopad i grudzień i rzeczywiście temperatury są no dość fajne, przyjemne, ale generalnie mamy słońce i to jest takie fajne.
I to trwa. Mhm. No taka przyjemna, typowa pogoda zimowa na Lazurowym.
Więc tak, czyli piętnaście stopni, tak?
Dokładnie.
dwanaście piętnaście stopni.
Ale po drodze między wiosną a jesienią było lato.
Mm, i to lato. Jak ktoś lubi upał, to zapraszamy tutaj w lato. Początek lipca jeszcze jest okej, ale już od połowy lipca pamiętam, czternastego, piętnastego lipca, no to już nawet wieczory na tarasie są takie, że uff, już kiedy, kiedy, tak,
To lato dało mi w kość, naprawdę. Ja będę długo pamiętał to lato.
tak, ja wiem. Ja też, ja też, ja też już koniec lipca miałam taki, że stwierdziłam, że jak nie wyjadę stąd albo nie, nie zrobię czegoś, gdzie będzie zimno.
Wykończyło mnie.
Nawet oglądałam filmy takie, wiesz, o Antarktyce, <laughs> tak zimowe, żeby się po prostu tutaj ochłodzić w jakiś sposób.
<laughs> Zimowe. Siedząc w lodówce.
No to już myślałam, że zwariuję z tego, z tego upału.
No więc rzeczywiście z tą pogodą jest tak, że ona trochę nam tutaj wariuje i do tego wszystkiego jeszcze morze było bardzo gorące, bo przecież znowu w tamtym roku mieliśmy niestety rekord, pobiliśmy ten rekord temperatury, no a w tym roku też było trzydzieści stopni z kawałeczkiem tam było, tak.
Tak, tak. Mhm. Tak, woda ciepła i, i noce tropikalne w Nicei.
Tak, i noce.
Tam było po, powyżej chyba pięćdziesiąt sześć nocy tropikalnych, czyli temperatura nie spadała poniżej dwudziestu stopni. Ona miała dużo wyżej, tam dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem często nocą. W ogóle nie szło się zregenerować tego lata i nocami i szczególnie.
Tak, także to też jest taka informacja dla, dla was, drodzy odwiedzający, że nie zawsze to, co wcześniej mówiliśmy, się, się sprawdza. I tak jak mówię, jak kiedyś w ogóle odradzałam listopad, bo, stwierdziłam, bo, bo zawsze mówiłam, że pada, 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 pada.
To była pora deszczowa przecież na Lazurowym.
Tak, no to teraz ten listopad był świetny, prawda?
Tak.
Więc naprawdę trzeba, myślę, sprawdzać prognozy pogody i czasami tak na ostatnią chwilę przyjeżdżać.
No w tym roku dodam, że sporo polskich turystów przyjechało we wrześniu, bo ja wszędzie mówię, że wrzesień jest piękny, że październik, szczególnie pierwsza połowa.
Że wrzesień, no właśnie, no właśnie.
I pisali do mnie, panie Tomku, tak, i pisali, panie Tomku, no nie, ta porada się tym razem nie sprawdziła.
A w tym roku w Polsce był piękny wrzesień przecież. Tak, tak.
<laughs> Przyjechaliśmy, było kiepsko.
Ale to nie nasza wina, to znaczy no może nasza, bo jesteśmy ludźmi i niestety wpływamy na ten, na ten klimat i na zmianę klimatyczną, no ale rzeczywiście trochę ta pogoda tak wariuje.
Mam nadzieję, że to chwilowe, że kolejny rok będzie już taki bardziej standardowy. Aczkolwiek jest plus tego wszystkiego.
Tak?
Kanion Verdon nie wysechł w tym roku.
Tak, tak, chciałam ci to powiedzieć i byłam na początku czerwca w Kanionie Verdon i, i to było piękne.
Hmm?
To było piękne, że po prostu, wiesz, pamiętam rok czy, pół, czy dwa lata temu, dwa lata temu była taka sytuacja, że on naprawdę katastrofa, tak, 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 tak.
Chyba dwa lata temu, nie? Tak. Katastrofa, jak to wyglądało strasznie przykro, aż się płakać chciało. Moi drodzy, drugi największy kanion Europy, piękne miejsce, a tam po prostu zamiast niesamowicie lazurowej wody, to tam po prostu bagienko było.
Bagienko, tak. Więc to się, to się zmienia. No jeśli chodzi o temperatury, to też trzeba powiedzieć, że w tym roku we Francji mieliśmy dość wysoką i nadal mamy, myślę, że stan podgorączkowy, <laughs> jeśli chodzi o politykę, prawda, Tomku? We Francji, jak, jak już tak mówimy o tych wydarzeniach, no nie było napisane to naszej, na naszej liście, ale rzeczywiście z tą polityką we Francji teraz jest tak, że no
<laughs> Tak jest, brak budżetu, brak rządu, w sumie jest, ale jakby go nie było, zmienia się, miała wygrać skrajna prawica, wygrywała lewica, a potem jednak, ach, to już w ogóle to się zmieniało non-stop.
jest, ale jak tak, zmienia się, wybory przedwczesne, nie wiadomo, potem powołali jednego, nie dali mu wotum zaufania, od dwóch dni mamy kolejnego um, premiera.
Tak, po, politycznie ten rok oczywiście we Francji też bardzo, bardzo ważny, bardzo dynamiczny. Wiesz co, ja muszę ci powiedzieć, że ja, o ile się w Polsce bardzo interesowałem polityką i nadal się interesuję tą polską polityką, co ciekawe, o tyle we Francji jestem w miarę na bieżąco, ale jakoś się mniej interesuję tą francuską polityką niż polską.
Mhm.
Nie wiem dlaczego, bo no całe życie mam tu, związki mam tu wszelakie, biznes i I nadal się interesuję polską polityką bardziej niż francuską.
No, ja mam podobnie, natomiast jak słyszę, że mają głosować budżet i znowu mają podwyższyć podatki, to trochę się tym zaczynam interesować wtedy.
No tak, tak.
I generalnie no, no nie wpływa to dobrze na, na gospodarkę, że ten rząd był taki niestabilny, tak? Był i zobaczymy, czy, czy nadal nie jest taki niestabilny. Więc chcielibyśmy, żeby się to unormowało, ale prezydent Macron no, nie miał łatwo w tym, w tym roku.
To prawda, nie miał łatwo.
Też wszyscy się zastanawiali do końca, po co, po co to były te wcześniejsze wybory, tak?
Co on chce osiągnąć, nie?
Co on chce osiągnąć? I jeszcze początek lipca, druga tura, więc kto będzie tam głosował?
Tak. No i właśnie chyba nadal to pytanie pozostaje aktualne.
Tak, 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 tak.
<laughs> Bo nie sądzę, żeby jego plany się powiodły.
Co się tak, nie, nie powiodły się, bo jest jeszcze chyba gorszy bałagan niż, niż był z tego, co mówią media.
Dokładnie.
No dobrze, ale tak prywatnie u ciebie to chyba dobrze.
No dobrze, ale to... No właśnie, bo to temat, temat dodatkowy.
<laughs>
Tak, ja to już ten trzeci wątek, powiedzmy, poza tym rządowym.
Tak.
Ostatni w tym odcinku. Mój prywatny, tak, ja też rok mogę podsumować bardzo dobrze. Oczywiście dziękuję wszystkim moim klientom, turystom, z którymi zwiedzałem ten region, którzy mieli ochotę spacerować ze mną. To były fantastyczne wycieczki i dla mnie, mam nadzieję, że dla was również. Zapraszam w kolejnym sezonie. Ja wyszukując wśród wielu wydarzeń, które się wydarzyły w tym roku, a było dużo fajnych rzeczy, świętowałem czterdziestkę, świętowałem dziesięć lat we Francji, świętowałem dziesięć lat mojego bloga, więc naprawdę fantastyczna podróż do Stanów Zjednoczonych, a potem jeszcze rewelacyjny rejs największym żaglowcem na świecie.
No tak. <laughs> Wspaniała podróż do Stanów Zjednoczonych. Tak, urodzinowo.
No naprawdę ten rok był bombowy. No i wśród tego wszystkiego udało mi się wydać drugą książkę.
Brawo!
Jestem naprawdę z tego dumny, także dziękuję za jej, za jej taki miły, ciepły odbiór i przyjęcie.
To druga z serii, prawda?
Druga z serii, Przewodnik po Prowansji. Możecie oczywiście go sobie kupić na stronie prowansja kropka p l i no spodobało mi się wydawanie książek, muszę ci powiedzieć.
Na tym nie poprzestaniesz.
I właśnie, właśnie w związku z tym zaczynam pracę nad trzecią.
Mm.
Niektórym już mówiłem, co to, jakie są plany, ale tutaj, jak ktoś jeszcze nie wie, to zrobię z tego taką półtajemnicę i więcej nie zdradzę.
Mm, ja coś wiem, ale też nie powiem.
<laughs>
<laughs> Ale rzeczywiście już się nie mogę doczekać tej, tej trzeciej. Oczywiście dwie pierwsze fantastyczne, czy to Przewodnik po Lazurowym Wybrzeżu, czy po ukochanej mojej Prowansji. Jeśli ktoś chce się wybrać w taką podróż po Prowansji w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, no to w tym przewodniku rzeczywiście znajdziecie nawet takie trasy, czy to samochodowe, ale też takie city breaki, prawda?
Też jak najbardziej.
E, gdzie można pozwiedzać sobie Prowansję na bazie tych dużych, dużych miast, które się tam znajdują.
Jak komuś się podobał Przewodnik po Lazurowym Wybrzeżu, to zapewniam, że Przewodnik po Prowansji jest dużo bardziej dopieszczony, bo to już było drugie wydawnictwo, więc dużo wiedziałem, nauczyłem się, poprawiłem błędy, więc zachęcam.
Wspaniałe zdjęcia.
Tymczasem koniec reklamy i w zasadzie kończymy ten odcinek, ale zanim się pożegnamy, to moi drodzy, nie zapomnijcie, że to jest tylko połowa naszego podsumowania, bo teraz warto włączyć sobie podcast i na Spotify'u, i w Apple Podcast, i wszędzie, we wszystkich dobrych platformach podcastingowych. Znajdźcie sobie podcast Kierunek Prowansja I tam będziemy u Dominiki teraz dyskutować o kolejnych tematach związanych z tym roku, z tym rokiem dokładnie.
Zapraszam. W wydarzeniach, tak.
Więc ja wam serdecznie dziękuję jeszcze raz za ten wspaniały rok. Mam nadzieję, że wasz również był udany i życzę pomyślności w dwa tysiące dwudziestym piątym. I tobie również dziękuję, Dominika.
Ja się dołączam również i co? Do usłyszenia w dwa tysiące dwudziestym piątym.
Do usłyszenia w dwa tysiące dwudziestym piątym. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
To był podcast Życie we Francji.
Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jak zwykle przypominam, że przydatne informacje znajdziesz na moim blogu lazurowy przewodnik kropka p l, a także na stronie prowansja kropka p l. Zapraszam też do obserwowania życia we Francji na Instagramie, profil Lazurowy Przewodnik. A bią to Tomasz Bobrowski. Nie zapomnij odwiedzić strony lazurowe wybrzeże kropka p l.